Szanowni Państwo, 5 grudnia obchodzimy Międzynarodowy Dzień Wolontariusza. Z tej okazji wszystkim społecznikom pracującym na rzecz mieszkańców Białegostoku chciałbym bardzo podziękować. W tym roku z powodu epidemii koronawirusa Wasza obecność jest wyjątkowo cenna i potrzebna. Każda bezinteresowna pomoc innym, każdy nawet drobny gest wspierający człowieka w potrzebie jest szczególnie ważny. Wiele razy mogliśmy się o tym przekonać, nie tylko w ostatnim tak trudnym czasie. Dziękuję wszystkim osobom działającym w białostockich organizacjach pozarządowych oraz innych miejscach i placówkach na terenie Białegostoku. Jestem ogromnie wdzięczny także tym, którzy w trakcie epidemii odpowiedzieli na apel Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie i zgłosili się do pomocy osobom starszym i samotnym. Życzę Wam dużo zdrowia, energii, cierpliwości i satysfakcji z tego, co robicie. Wierzę, że dobro, które wyświadczacie innym ludziom, będzie do Was wracać. Dobrze, że jesteście.